Plan jest taki, żeby dzisiaj zabutelkować, czyli tak jak planowałem, po 4 dniach dodawania chmielu, czyli na 4 ostatnie dni i 2 ostatnie dni fermentacji był dodany chmiel. No i dzisiaj teoretycznie powinien zabutelkować, ale zanim to zrobię, taką chochelką nabiorę troszeczkę i sprawdzę poziom BLG, żeby mieć pewność, że odfermentowało dobrze. Już sobie ją wygotowałem. Powinna być odkażona, ok. No dobra, teraz postaram się to otworzyć jakoś jedną ręką. Ja nie chcę tej chochelki na nic kłaść, póki ona jest fajnie oddezynfekowana. Ok, chyba chmiel opadł w dużej mierze na dno. Później może pokażę z bliska, no ale generalnie chcę tutaj wlać do tej menzurki, a jeszcze troszeczkę trzeba wlać. No ale już czuję, że pięknie pachnie. Dobra, wlejemy wszystko. Dobra, mam to w menzurce. No, chmiel tutaj w dużej mierze opadł. I co zauważyłem, że w momencie, kiedy dodałem tego chmielu, jakby na nowo przebudziły się te drożdże i znowu jakby rozpoczęła się fermentacja. To było trochę dziwne, ale tak sobie to tłumaczę, że prawdopodobnie to są drożdże górnej fermentacji i one może z czasem się osłabiły, zaczęły opadać na dno, a jak no, są już na dnie, no to one są jakby w takim letargu, czy tam nawet część z nich umiera, na pewno część z nich umiera. Część z nich jest żywa, ale już jakby są zmęczone tą fermentacją. A wydaje mi się, że być może dlatego, że dorzuciłem ten chmiel i on pływał na powierzchni, to może te drożdże zaczęły jakby chwytać się. Po przelaniu też one były całe tam, wszystko się troszeczkę przebudziło, zmieszało się i te drożdże może zaczęły chwytać się tych chmielin, które na powierzchni sobie pływały, a dzięki temu, jak sobie tam te kolonie zaczęły się rozmnażać na nowo, prawdopodobnie, czy tam te, co były tam po prostu, Mogły sobie pływać w łatwiejszy sposób, miały dostęp, żeby sobie na powierzchni pływać i żeby to fermentacja dobrze przebiegała i może też dzięki temu jakby dokończyła się ta fermentacja, bo już teraz praktycznie ustała i przez te kilka dni, gdzie praktycznie już się niby zakończyła, ale gdzie był dodany ten chmiel, to jednak jeszcze tam coś, te resztki tych cukrów sobie te drożdże dojadły i bardzo dobrze, to jest bardzo ważne, żeby piwo, żeby fermentacja się całkowicie zakończyła. Ok, no to chochelkę odkładam i mogę teraz zrobić pomiar. Niestety ostatnio mi się tutaj zbiła troszeczkę ta górna część. Ok, zrobię to nad szkłem, bo część tutaj wyleci. No, 3, odfermentowało do 3. Czyli jak wtedy była piątka, to jeszcze 2 zjechały te drożdże. No i fajnie. Do 3 BLG z 13 to jest tak, w sam raz bym powiedział. Także okej. Będę mógł to piwo dzisiaj zabutelkować. Wlałem więc tutaj sobie trochę tego piwa, które było do pomiaru. Zobaczmy, czy te chmielenie, wsypywanie tego chmielu bezpośrednio, czy zrobiło jakiś efekt. No, myślę, że zdecydowanie tak. Jest w zapachu bardzo łatwo wyczuwalny aromat chmielowy. Właśnie taki gruszkowo-winogronowy, coś takiego. No ten chmiel niby coś takiego miał dawać. O, w smaku chmiel zdecydowanie, zdecydowanie. Tak, i po kolorze, i po smaku myślę, że Amber Ale, ale taki... No, czuć, że tu jest chmiel. Typowy American Amber Ale. Nawet dobrze nachmielony American Amber Ale, muszę przyznać. No dobra. Approved. Myślę, że będą całkiem dobre efekty, jak na piwo z brewkita. Myślę, że będzie dobrze. Mam tutaj słoik, pół litra wody. No, mogło być mniej, ale ja dodam pół litra. Ogólnie o co chodzi, teraz przygotuję cukier do refermentacji. Obliczyłem, że na 11 litrów, które tutaj mam, żeby uzyskać stopień odfermentowania równy 2, to jest jakby ilość gazu, to potrzebuję zaledwie 50 gram. 50 gram cukru, no ale to jest 11 litrów, więc na taką, no niedużo, to jest wszystko. Ok, 50 gram. Wleję tutaj właśnie pół litra wody.
Mogłoby być mniej, ale chciałem trochę dodać więcej, bo będę miał pewnie trochę strat, jest niewielka ilość piwa. Jeszcze tam z chmielu będą straty, no to troszeczkę to uzupełnię wodą. Może minimalnie ten ekstrakt obniżę, ale chociaż ta ilość się utrzyma. Teraz jeśli chodzi o przelanie przed butelkowaniem, zrobię dwie rzeczy. Chcę przelać, przetransferować jakby te piwo do drugiego fermentora, uprzednio oczywiście zdezynfekowanego, tak żeby pozbyć się chmielu, dodać dodatkowo roztworu cukru, który wcześniej przygotuję. No i już z tego drugiego fermentora będę już bezpośrednio butelkował. No i teraz problem jest taki, żeby pozbyć się w dobry sposób tych drobinek chmielu, a to są jednak był granulat, więc te drobinki, no są po prostu tak, ten chmiel jest drobny, który tam pływa. Pomysł mam taki, trochę zainspirowany jakby podejrzany gdzieś indziej, ale użyć takiego druciaka na rurkę plastikową, ale dodatkowo, bo myślę, że sam ten druciak to trochę, on tam część na pewno w dużej mierze by dał radę i by po prostu tutaj te drobinki może nie weszły, ale dodatkowo postanowiłem, że jeszcze użyję takiej pończoszki, którą na to jeszcze nałożę i to i to razem. Ta pończoszka jest też dosyć drobna. Myślę, że to i to razem, jeśli będzie, to włożę z tej strony, do środka. No i aha, no właśnie, jest taki problem, że to się nie trzyma za dobrze, więc będę musiał tu coś tu wymyślić, żeby to po prostu było na jednej końcówce. No zaciągnę z jednej strony i po prostu wszystko będzie, taki przynajmniej jest plan, że będzie filtrowało się na tym druciaku wewnątrz tej pończoszki i będą na tym się drobinki zatrzymywały, a w środku już będzie klarowne, czyste, czyste piwo, które będzie się transferowało do drugiego zbiornika, z którego już pójdzie refermentacja. Okay. Tu właśnie jest ten słoik z cukrem. No i on tak się właśnie sobie bulgocze, raz żeby się zdezynfekowało to wszystko, co jest w środku, a dwa, żeby się to dobrze rozpuściło. No i tak sobie trochę pobulgoczę, wyłączę, ostudzę i dopiero wtedy tego użyję do tego roztworu chłodnego do refermentacji.
Mam tu przygotowaną już właśnie tą pończoszkę. O kurczę. Pończoszkę, druciak, no i to trzeba wszystko zdezynfekować. Więc ja to po prostu wrzucę do wrzątku. Niech się tak pogotuje. No i 100 ml kapsli. No dobra, 24 kapsle. Ok, wrzucę to wszystko razem. No i tak będzie się gotowało przez jakieś, nie wiem, 15-20 minut zobaczymy, bo jeszcze w międzyczasie muszę butelki zrobić, przygotować. No i to będzie odkażone i gotowe do użycia. Tutaj mam już zdezynfekowane wiadro i oczywiście rurkę, no wszystko zdezynfekowane. I tutaj słoik z cukrem, już schłodzony, z roztworem. I teraz cała, aha, no i oczywiście w garnuszku już wygotowane narzędzie właśnie filtracji, czyli ten druciak i ta cała pończoszka. Zobaczymy, czy to tutaj zda egzamin. Więc tak. Od czego muszę zacząć? Muszę zacząć od nałożenia tego tutaj. Teraz, żeby nałożyć tą pończoszkę. To wszystko jest mokre jeszcze. No, czy to mi się uda? Okej, teraz to by trzeba było jakoś zawiązać. Okej. No dobra. No i powstało coś takiego. Kurczę, słabo mam tu oświetlenie. No generalnie jest to w środku. I tym plan jest taki, żeby na tym się wszystkie osadzały te chmieliny. Okej. Zobaczmy, jak to tutaj mi się uda zamontować. Fajnie pachnie. No, genialny ten aromat chmielu.
No i teraz tu generalnie powinien złapać klips. Jako tako. Nie złapał. No ale się trzyma. Trzyma się samo, więc jakoś sobie poradzę. Może to zrobię jeszcze inaczej. Klips pójdzie tutaj. Może to będzie lepsze rozwiązanie. I zaciągnę teraz. Jest dosyć długi ten wężyk, więc może będzie dobrze. Zamknięte, ok. Ach, ale gorzkie. Znaczy dobrze nachmielone. Ok. No to teraz muszę tutaj u góry regulować, żeby mi tutaj nic się nie skopało. Aha, no jestem w kadrze. No trudno, ale idzie dobrze. No dobra. Myślę, że nie jest źle. Wygląda to całkiem dobrze. Czyli generalnie chmieliny zostały na dnie. No i większość przelałem w sumie. Tych strat aż tak dużo nie ma. Ok, pół litra strat, bo wcześniej było 11 litrów. No tak, bo jednak chmiel jest jakby napęczniał. No ale teraz dodam ten słoik. Słoik nie, ale roztwór cukru. No ale jedną ręką sobie nie poradzę. No dobra, doleję teraz. No, gotowało się, to się zassało. Roztwór cukru. I powinienem znowu mieć, no i znowu mam 11 litrów. Takim trochę oszukanym sposobem, bo rozcieńczyłem de facto, ale na taką ilość to jest tam niewiele. Obniżyłem ten poziom ekstraktu początkowego. Czyli może z 13,5 do 13 teraz szedłem, tak na pi razy oko. No i czy jest spoko. Ta metoda, o ile tutaj Chmielin nie widzę, ale to tak naprawdę wyjdzie dopiero po otworzeniu butelki. Może też przy nalewaniu będę co nieco widział, czy tam jakieś chmieliny ten. Ale generalnie zdaje się, że w miarę dobrze udało mi się to przefiltrować. No to muszę trochę tutaj tym dobrze ten roztwór rozprowadzić, żeby nie było lipy. No i będę mógł przystąpić do butelkowania. No dobra, wszystko gotowe do butelkowania. No i nie muszę się teraz pałować z cukrem i wsypywać do każdej butelki z osobna, no bo już ta ilość cukru do refermentacji została dodana wprost do piwa w postaci tego roztworu. No, mam nadzieję, że to dobrze się wymieszało. Powinno generalnie, no. Nie powinno być z tym problemów. No to... Aha, no trzeba otworzyć kranik. Okej. No i w rurce widzę, że leci całkiem klarowne. Póki co. No, może jednak ten sposób się okaże całkiem skuteczny i będę go częściej stosował. Co prawda tam było trochę tych strat, ale nie jakoś tak masakrycznie dużo, więc generalnie powinno być ok. Może tak jakieś tam lekkie zmętnienie będzie, ale chyba nie będzie wysokie. Takie przynajmniej mam nadzieję. No ale piwo zapowiada się ciekawe, jak na brewkita to naprawdę może być dobrze. Całkiem klarowne. Póki co w rurce. Przyszedł teraz czas, żeby spróbować tego, jak wyszedł ten eksperyment z brewkitem chmielonym na aromat. W zasadzie w ogóle zmieniona receptura producenta. Jestem na dachu budynku tutaj, w którym mieszkam. Właśnie fajna rzecz, że można sobie tutaj wejść. Tutaj fajny widok na pobliskie wzgórza, więc postanowiłem tutaj nagrać na dachu tą degustację. No i generalnie na początku myślałem, że to będzie taki bardziej po prostu Pale Ale, American Pale Ale. No ale jako że skorzystałem z brewkita do Strong Bittera, czy co to było dokładnie? Coś takiego, jakiś Imperial Bitter, coś w ten deseń, już dokładnie nie pamiętam. No to właśnie kolor wyszedł na tyle bursztynowy, że to właściwie jest American Amber Ale, a może nawet i za ciemny jak na American Amber Ale. No i co?
Naleję do teku. No rzeczywiście, kolor to bardziej taki jak jakiś bok bardziej przypomina może. Nawet może nie do końca, ale w sumie jest ciemnoczerwone. Z tej strony nie widać, pod światło. Nie widać tego niestety. Ale jest zdecydowanie za ciemne. Jak na American Amber Ale. Ale nieważne. Skupmy się na aromacie. Piana jest całkiem fajna. No szczerze powiedziawszy, aromat jest fajny. Chociaż tu trochę wieje. Mimo że jest styczeń. Jestem w krótkim rękawku. Nie jest tak cały czas ciepło, ale generalnie teraz akurat jakoś tak słońce zaświeciło, to... No kwiatowy jakiś taki aromat mi się wydaje. Kwiatowy, może coś, jakieś owoce typu gruszka czy coś takiego. Na pewno bardzo przyjemny. Także nachmielenie na aromat się na pewno udało. No w smaku jest nieco gorzej. Niestety. Goryczka jest niezbyt przyjemna. Trochę taka jakby tytoniowa. Troszeczkę jakby zalegająca. Jest trochę za długo, chociaż ona już się ułożyło. Bo jeszcze kapsla dobrze, że nie wyrzuciłem. Butelkowałem je w listopadzie. Połowa listopada. Listopad, grudzień. No, ma półtora miesiąca. Półtora miesiąca ma te piwo teraz. To już troszeczkę ta goryczka już się ułożyła, ale na początku była zdecydowanie za mocna. No i problem w tym eksperymencie jest taki, że nie zrobiłem tego według zalecenia producenta, więc ta goryczka się zdublowała tak naprawdę, bo producent zalecał rozcieńczenie tego roztworu ekstraktu z wodą i cukrem, co z drugiej strony byłoby po prostu rozcieńczeniem tego, no, mniej byłoby pełni smaku. No ale z drugiej strony też jakby podwoiłem ilość tej goryczy, bo producent po prostu zalecał inaczej. I przez to może jest troszeczkę ta goryczka zbyt intensywna.
Znaczy, może nie, że intensywna, tylko typ tej goryczki jest taki niezbyt ciekawy. Taki lekko tytoniowy. Więc wydaje mi się, że znaczy te piwo już się powoli układa, ta gorycz, ale generalnie jakbym miał powtórzyć eksperyment albo polecić komuś taką metodę, ja na przykład na pierwsze piwo, to zdecydowanie bardziej jednak wydaje mi się lepsze, zdecydowanie ten eksperyment byłby brewkit na typowego lagera, który prawdopodobnie jest nisko nachmielony na goryczkę, jakiś eurolager, wiem, że są takie brewkity, jakiegoś eurolagera czy zwykłego lagera, wtedy będzie po prostu to piwo jasne, kolor też się podbija, więc lepiej zdecydowanie jasnego ekstraktu użyć, jasnego brewkita. Oczywiście można by zamiast brewkita użyć takiego ekstraktu słodowego w puszce. To w zasadzie jeszcze lepszy pomysł, bo wtedy no już się... Wtedy po prostu już bardziej jest to przewidywalne, to znaczy jako na pierwsze piwo, no trzeba było wiedzieć, ile tam na goryczkę wsypać tego chmielu. Ale generalnie jakbym miał powtórzyć coś takiego, to bym kupił puszkę Eurolagera, nachmieliłbym tak samo, bez chmielenia na goryczkę, tak na godzinę typowo gotowanie, tylko 15 minut, tam 10, 5, coś takiego, ostatnie minuty, to też troszeczkę goryczki mimo wszystko odda. A ta gorycz, która jest tam już, to na goryczkę już było nachmielone, więc ona zostanie. I też się podwoi niejako, więc może być lepiej. No ale generalnie nie jest źle. Eksperyment uważam za półudany. <laughs> No. Także niedługo się ukaże coś nowego, nowy eksperyment, taki typowy już z warzeniem, z zacieraniem. Także zdróweczko i życzę udanych eksperymentów piwowarskich.